Cześć! Jestem Wercia, super spoko i dzisiaj nagrywam z...
Patrycją.
Dobrze, tak.
Mogę się śmiać, bo mam głupawkę.
Okej. <laughs> No, jak słychać, ja i Paulina, o Boże, co ja mówię?
La la la.
Boże. <laughs> Ja i Patrycja mamy głupawkę. No tak. <laughs> No, w fejsie się wyzywamy od tulipanów. Wiem, jesteśmy dziwne.
Boże.
<laughs> Nie piszą mnie na fejsie. Pauza. Cześć!
Co ty mi wysłałaś?
Witamy po pauzie.
Co mi wysłałaś?
Zaczekaj, widzimy się po pauzie. No niestety. Tak, Patrycja dostała głupawki. Dobra, pauza. Uuu. <laughs> Tak. Już zaczęłam. <laughs> O Boże.
Będę się śmiała. To się nagrywa.
<laughs> No. O Boże.
Nie dobra.
<laughs> Boże. Kurde mać. Już uspokoiłaś się?
Dobra, możesz to wrzucić jak chcesz.
<laughs> Okej.
Dobra, to nagrywamy dalej?
No, cały czas nagrywam.
Aha, dobra.
Okej.
Ja wejdę na Jezu, pomyślałam, że jestem jakaś głupia. Ale co ja mówię, jestem głupia.
Nie, Patrycja nie jest głupia. Nie, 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 nie jest głupia.
Nikt. Tylko ja.
Okej. O, cześć Patryk. Siema. Zrobię kasę, pomożecie? Tak, pomagajcie Patrykowi 42.
Boże, myślałam, że mi.
O Boże, Patrycji też pomagajcie.
To jestem Patryk.
<laughs> Jesteś Patryk? O Jezu. Ty jesteś facetem, ty zmieniłaś płeć przez 2 godziny?
Tak.
<laughs> Boże, o Jezu. Boże, Boże, Boże. Tak, była bardzo długa przerwa.
A ja opanowałam w tym czasie głupawkę.
No, trochę Patę złapała, trochę puściła, trochę znowu złapała.
O, takie jest życie, no.
Bije się po twarzy. <laughs>
Jak? O Boże. To co robimy?
Nie wiem.
O Boże.
Czekaj, jak włączy mi się poczta wreszcie, to ci napiszę hej YouTube.
Szalalala, mydełko fa.
Tak, szalala, szalala, mydełko pa.
Tak. Patrycja cały czas...
Czy ty to nagrywasz?
No.
O, to dobrze. Boże, weź mi napisz coś, albo status, to ja do ciebie napiszę, bo nie mogę cię znaleźć.
Napisałam status.
La, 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 la.
Pozdrawiam. Nie wiem, czy to przedtem, ale już pozdrawiam. Martyna Wasik pozdrawiam.
<laughs>
Emilka XD pozdrawiam.
Prawda, prawda.
I Diatwort pozdrawiam.
Prawda.
<laughs> Prawda? Tak, wszystkich pozdrawiam. O nie.
Prawda.
Teraz się znowu Patrycja zacięła z prawda.
Prawda.
O Boże. Kto chce tosta?
Ała.
Boże.
No dobra, co robimy?
No.
Bo ja w tym odcinku tylko się śmieję.
Nie wiem. No właśnie, ja nic nie robię, tylko siedzę i się śmieję z tobą.
K, K, K. Sorry za mnie jakby coś.
Bo... Co?
Sorry za mnie.
Nie, no nic się nie stało. Ja też ja kiedyś miałam głupawkę, jak jeździłam na ten... Na... Kurde. O, rolkach. To miałam taką głupawkę, że już prawie się wywaliłam.
Boże.
Bo się śmiałam.
A ja kiedyś tak na rowerze taki ostry zakręt zrobiłam, że w żywopłot wjechałam.
U.
<laughs>
W żyłę wjechałaś?
Tak, w żywopłot.
A, w żywopłot. On jest żywy?
Boże, wiesz jak w żywopłocie jest strasznie i te wszystkie kije tak na ciebie lecą.
A.
<laughs>
Jakbyś była w horrorze. Dam, dam, dam.
Idziemy do klubu VIP, la la la. <laughs>
Znajdź mi chłopa.
Wiem, zanudzam.
Znajdź mi chłopa. Chłopa.
Jezu, ale kłopot. Zaproś mnie do tego klubu.
No weź mnie zaproś.
Dobra, cicho. <laughs>
O, jestem. Jestem VIP-em.
A ja dłuższym.
Ile nagrywamy?
A. Boże.
Ile?
A jedna dziewczyna pisze, ale jaja.
Ile minut nagrywamy?
6. Prawie
Dopiero?
7. Boże, wyłącz tą muzykę!
<laughs> Kto zrobi Diamond Reader? Ja na pewno nie.
A gdzie ty jesteś? Bo ja cię nie widzę. O, jesteś obok mnie.
Glupawka. Jestem koło ciebie.
<laughs> Jesteś zagraniczna. Jesteś unikatem.
Tak, jestem zagraniczna.
Jesteś unikatem. Mój unikat.
Kiedy kończymy?
Nie wiem. A, się pyta jedna. Kto da unikat? <laughs> Nikt.
Boże.
A ja chyba zdobędę unikat, wiesz?
Ulotka. Świerszcz.
Ej, gdzie ty leżysz?
Nie wiem. Gdzieś kliknęłam.
<laughs> No zaczekaj, no!
<laughs> Nie no nie. <laughs>
Zaczekaj. Boże, głupawka znowu bierze.
Albo ty tam, albo ja tu.
Boże.
Boże.
Ej, gonimy się. Ej, złapię cię! No, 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 uciekaj, no, no, no. Ale. Oh my god.
Szklobu tego.
To tak powiedziałaś, padam.
Szpadam. Boże, szpadel.
<laughs>
Nie, nie, nie wiem. Bo ja już wygaduję. Pierdoły takie. Kończymy?
Nie.
Dlaczego?
No nie.
Dlaczego?
No nie.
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 To nie.
O, jakiś chłopak.
La la. La la la.
Boże! Lala, pszczółka Maja.
La. La.
Boże.
Wiem, głupia jestem. Żeby mnie hejtować.
A dobra, niech się hejtuje. I mnie też hejtować proszę. Jak się hejtuje Patryk.
A teraz włożyłam nogę tam, gdzie mam papier od drukarki.
O Boże. Ale w realu?
Ta niebieska w tym stroju to ja.
No właśnie ci nie widzę.
La la la, la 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 la.
A ty mnie widzisz? Ty mnie widzisz? Ty mnie widzisz?
Nie. Zjadłem chętnie Snickersa.
A to idź do sklepu.
<laughs> Ale nie mam, widzisz, życie jest okrutne.
No to idź do sklepu. No. Kto chce VIPa?
<laughs> A jak nie Snickersa, to Marsa. Jak nie Marsa, to
Grzesia. Grzesia?
Prince Polo. Jak nie Prince Polo, to Princessę.
Nie znam.
Boże, obojętnie, może jakąś czekoladę.
No to masz, już ci daję. Uuu.
Kupcie mi, bo nie mam. Albo nie. Nie. Ile nagrywamy? 8 minut?
11.
11?
No.
O Jezu.
Wszystko przegadałaś.
Weźmy już kończmy.
Okej. Pa, pa, lol.